Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie. Kwadrans samorządowy związany z dzisiejszą sesją Rady Miejskiej Leszna. W studio radni, przedstawiciele klubów. Pan Tomasz Malepszy, Łączy nas Leszno.
Dzień dobry.
Pan Przemysław Górzny, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I pan Mariusz Nowacki, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry.
A proszę Państwa, sesja dzisiaj o godzinie 14 rozpocznie się po tych wszystkich wstępach, informacjach od uchwały o zamiarze likwidacji, o zniesieniu, uchyleniu zamiaru likwidacji, bo w zeszłym roku Rada Miejska Leszna przyjęła uchwałę o zamiarze likwidacji.
Uchyleniu, tak.
Teraz jest projekt obywatelski, żeby jednak Szkoły Podstawowej nr 1 nie likwidować. Bardzo dużo podpisów. Czy to robi na was wrażenie?
Rzeczywiście jest to, wydaje się, jedna z najtrudniejszych uchwał, jaką przyjdzie nam podejmować, bo z jednej strony w ubiegłym roku na początku stycznia została podjęta uchwała w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej nr 1, a z drugiej strony została wniesiona pod dzisiejsze obrady Rady Miejskiej uchwała z 500 podpisami mieszkańców w sprawie uchylenia tej uchwały. Z tego, co mi wiadomo, jest ważnych 400 podpisów, więc patrząc na ten czynnik ludzki, jest to na pewno trudna decyzja, jaka zostanie dzisiaj podjęta.
Prezydent Rusiecki konsekwentnie od ponad roku mówi: nie zmieniam zdania, uważam, że jednak niestety trzeba zlikwidować tę szkołę. Rodzice mówią, bardzo duża grupa rodziców, no bo to jest jednak część rodziców, mówi, że nie, że to jest bardzo dobra szkoła i nawet jeżeli warunki są tam niekoniecznie najlepsze, to ze względu na jakość kształcenia, opieki nad dziećmi ta szkoła powinna pozostać. Czy rodzice przez ten rok przekonali radnych, zwłaszcza Koalicji Obywatelskiej?
Ja nie neguję tego, że ta szkoła jest zła. Uważam, że ona jest bardzo dobra, ze świetną kadrą pedagogiczną, świetnymi nauczycielami, świetnymi pracownikami niepedagogicznymi i jeszcze lepszymi uczniami, realizująca też nowatorski program Budzącej się Szkoły, ale my jako samorząd, jako prezydent, jako Rada Miejska musimy też spojrzeć długofalowo, długoterminowo. Musimy spojrzeć nie tylko przez pryzmat jednej czy drugiej szkoły, ale przez całe funkcjonowanie oświaty w Lesznie. Dlatego trzeba też podjąć decyzję, która jest mało popularna, wręcz mogę powiedzieć, że nie jest całkowicie ta decyzja popularna, no ale z drugiej strony mamy czynnik demograficzny, który jest nieubłagany. Jeszcze 10 lat temu w Lesznie rodziło się od 600 do 700 dzieci, teraz mamy 200-300 urodzeń. W 2025 roku urodziło się 200, niecałe 300 dzieci.
Oby 300.
Także z roku na rok tych urodzeń jest mniej. To nie jest jakby czynnik taki krótkofalowy, jest to czynnik długotrwałowy, że ilość tych urodzeń jest mniej, dlatego trzeba podjąć decyzję, która jest niepopularna, ale odpowiedzialna dla miasta.
Czyli będziecie głosować przeciwko projektowi.
Tak.
A klub Prawa i Sprawiedliwości, który, jak pamiętam, bronił tej jedynki razem z rodzicami, jakie stanowisko przyjmuje?
My konsekwentnie również nie zmieniamy zdania w tej sprawie. Oczywiście poprzemy ten projekt uchwały, bo uważamy, że no jedynka jest bardzo dobrą szkołą. To, o czym właśnie kolega też wspominał tutaj, realizują projekt budzącej się szkoły, gdzie, że powiem, uczeń jest traktowany podmiotowo. O. No i oczywiście mamy do tego bardzo dwie ważne, bo wtedy, kiedy podejmowaliśmy decyzję, byliśmy przeciwko temu, to jeszcze nie mieliśmy ani negatywnej opinii kuratorium, która jest jednoznacznie negatywna w kontekście likwidacji, ani negatywnej opinii ministra edukacji, która też jest negatywna.
Znaczy, ministerstwo podtrzymało opinię kuratora w ten sposób.
Dokładnie, znaczy no tak, czyli no jest przeciwne, żeby zlikwidować jedynkę. I to umacnia nas w tym, że tak powiem, przekonaniu, że no jedynki nie powinniśmy likwidować. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tych czynników demograficznych, że one niekoniecznie są pozytywne, ale no jest to problem w skali nie tylko Leszna, całego kraju i myślę, że z tym trzeba się zmierzyć jakoś systemowo.
Ale jak systemowo?
Niekoniecznie. No mam nadzieję, że państwo zechce, że tak powiem, wesprzeć samorządy w tym temacie bardziej niż dotychczas.
Znaczy więcej pieniędzy dawać na szkoły?
Tak.
Mimo że dzieci jest coraz mniej.
Znaczy, no, bo nie możemy traktować szkoły tylko jako kosztu, tak? Edukacja zawsze Leszno stawiało na edukację i to nie możemy tylko traktować w kontekście kosztów, tak? No wiadomo, że pewne koszty są, ale można także pełnić różne dodatkowe inne funkcje i moim zdaniem nie jest konieczna likwidacja szkoły SP1. Jak najbardziej powinna pozostać.
Okej, Łączy nas Leszno ma jakieś stanowisko wspólne klubowe, panie prezydencie?
Wspólnego nie mamy. Może też dlatego, że temat jest trudny. Ja osobiście, jako były prezydent, podjąłbym takie stanowisko, jakie obecny prezydent Grzegorz Rusiecki. Patrząc właśnie na perspektywę, patrząc również na trendy, które się utrwalają i to nawet dość gwałtownie negatywne, dla dobra leszczyńskiej oświaty trzeba trudne decyzje podjąć o likwidacji szkół, jednej ze szkół podstawowych, a przekonany jestem, jeżeli oby się nie utrzymał ten trend, chcielibyśmy, nie pomaga ani 500+, ani 800+, ani inne dobre decyzje związane z demografią. Więc tak jak powiedział Tutaj kolega dla dobra oświaty, dlatego żeby nie podejmować za chwilę decyzji związanych z likwidacją dwóch szkół, trzeba tą decyzję podjąć. Trudna, bardzo trudna, ale cała również waga funkcjonowania decydenta polega na tym, żeby powiedzieć również umiejętność powiedzenia nie.
Ja jeszcze chcę zapytać, przepraszam, pana Przemysława Górznego, macie dyscyplinę klubową w tym głosowaniu?
Znaczy, wydaje mi się, że każdy odpowiedzialnie zagłosuje.
Nie, pytanie, czy jest dyscyplina, bo to jest ważne.
Nic mi na chwilę obecną nie wiadomo na temat dyscypliny.
Nie, bo pytam jak zawsze, bo tu arytmetyka będzie decydować. Wasz klub, jak wiadomo, ma taką większość bezwzględną, więc jeżeli będzie głosował solidarnie albo wspólnotowo tak samo, to jest po uchwale.
Znaczy, tak jak rozmawiamy. Tak. Znaczy, ja myślę, panie redaktorze, że no w ubiegłym roku my jako radni zagłosowaliśmy za likwidacją tej szkoły. Myślę, że nikt z kolegów radnych, którzy wówczas głosowali za, nie zmieni decyzji, ale nie mamy żadnej dyscypliny klubowej.
Tutaj może do tego wątku dotyczącego roli państwa. Rzeczywiście nie ma dobrych decyzji, a decyzja, którą podjął kurator czy ministerstwo, taka dla mnie jest populistyczna, ponieważ wierzę, że gdyby decydenci w ministerstwie czy w kuratorium byli na naszym miejscu, na miejscu tych, którzy uważają, że dla dobra oświaty trzeba tą szkołę zlikwidować. Mimo bardzo dobra szkoła, szkoła z tradycjami ponad stuletnimi, to jednak tutaj dla mnie to jest stanowisko ministerialne i kuratoryjne, takie właśnie trochę populistyczne i uzasadnienie, które czytałem, też nie jest przekonujące, dla mnie przynajmniej.
Ja jeszcze też dodam, że miasto złożyło odwołanie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Póki co nie wiadomo, kiedy będzie decyzja sądu, no ale czekamy za tą decyzją.
No ja przypominam, że ta likwidacja miała nastąpić od
1 września.
1 września tego roku, także jeszcze trochę czasu jest na te rozstrzygnięcia sądowe, no ale jeżeli uchwała, ten projekt obywatelski przejdzie, to rozumiem, że już wtedy jest po temacie.
Tak, to wtedy tak, jak to przejdzie ta uchwała, to rzeczywiście szkoła będzie funkcjonowała.
Będzie bardzo interesujące głosowanie. Swoją drogą, tak jak panowie zauważyli, Leszno ma już poniżej 55 tysięcy mieszkańców. Pamiętamy, że jeszcze niedawno zawsze mówiliśmy, że 65 tysięcy.
8.
Tak, a tutaj...
I nie widać tego odbicia. Jeśli chodzi też o urodzenia, nie widać tego odbicia, także nie wiadomo kiedy, gdzie jest ten dołek tak naprawdę, patrząc.
A pytanie się pojawia, czy kolejna szkoła będzie jakaś do likwidacji.
Ale uściślając, generalnie rekrutacja na nowy rok szkolny jest prowadzona w tej chwili.
Tak, rekrutacja jest prowadzona.
Bo zgodnie z prawem, nie, jak gdyby, żeby tutaj słuchacze też mieli tą świadomość.
Także się okaże, jaka będzie arytmetyka. Proszę Państwa, to będzie na pewno jeden z bardziej interesujących projektów na dzisiejszej sesji, ale z pozostałych projektów jeszcze kilka może byśmy omówili, na przykład pomoc finansowa, jaką miasto przekaże, albo i nie, jak przegłosujecie, Samorządowi województwa wielkopolskiego. Chodzi o 500 000 dla szpitala na neurologię.
Tak, dokładnie jest projekt uchwały w budżecie podczas dzisiejszej sesji zabezpieczone 200 tysięcy złotych. Na jednej z wcześniejszych sesji było zabezpieczona kwota 300 tysięcy złotych, co nam daje pół miliona złotych. Jest to kwota przeznaczona na oddział neurologii w związku z jego otwarciem pod koniec grudnia ubiegłego roku. Myślę, że tu nie będzie żadnej dyskusji i wszyscy radni poprą ten projekt uchwały.
No zapytajmy.
Jak najbardziej poprzemy ten projekt uchwały, gdyż co prawda nie ma o tym mowy w uzasadnieniu, ale rozumiemy, że to jest realizacja tej uchwały, której nasz klub był autorem, tak? Przekazania 500 tysięcy, czy oprócz tego jeszcze drugie 500 tysięcy miasto chce dołożyć?
Panie radny, jedno 500 tysięcy, tak, dla oddziału neurologii na zakup niezbędnego sprzętu.
<laughs> Jedno 500, a jednak. <laughs> Tak, no czyli jak najbardziej poprzemy.
Tam na łóżka przede wszystkim, zdaje się, tak?
Panie redaktorze, jak pan pamięta i nie tylko pan, od lat, pamiętam, że od trzeciej kadencji regularnie samorząd miasta Leszna kwotę do około 500 tysięcy przekazywał na szczytny cel. Zdrowie, zdrowie, zdrowie to jest bezcenny skarb i cieszymy się bardzo, że taka decyzja, którą podjęła pani, czy wypracowała pani, obecna pani dyrektor, pewnie ze współudziałem również, wierzę naszym, delikatnie działanie polityczne, niepartyjne, również marszałka. W rozmowie, jaką miałem okazję przeprowadzić z panią dyrektor, wynika, że szpital otrzymał kilkanaście milionów złotych na modernizację obiektu, również na doposażenie oddziałów w sprzęt diagnostyczny, więc rzeczywiście pieniądze i cieszę się, że tą tradycję utrzymujemy, dobrą tradycję finansowania, współfinansowania szpitala.
Czyli możemy się spodziewać jednogłośnego głosowania. I jeszcze jedne 500 000, bardzo interesujące z punktu widzenia, myślę, także mieszkańców powiatu, na ścieżkę Leszno-Lasocice. To jest pomoc finansowa dla gminy Święciechowa. Jak słyszymy, w tym roku ma powstać pół tej ścieżki, czyli do węzła na Piątce.
Tak, pół miliona dla gminy Święciechowa dla wybudowania ścieżki rowerowej od granicy z miasta Leszna do węzła z 12 S5 i S12. Także mam nadzieję, że tutaj to powstanie w tym roku. No i zostanie wówczas do realizacji drugi odcinek, czyli od węzła już do miejscowości Lasocice.
A jak słyszeliśmy od pana wójta, to ma być robione wspólnie z Generalną Dyrekcją. Trzymamy kciuki, bo z Generalną Dyrekcją to już 20 lat się tą ścieżkę robi, więc...
Rowerowe Leszno, panie redaktorze. Fajnie było zobaczyć pana na rowerze.
Jezus. Dobrze, proszę państwa, sesja o godzinie 14. Zapraszamy bardzo serdecznie, a ja bardzo dziękuję. Mariusz Nowacki, Przemysław Górzny, Tomasz Malepszy byli naszymi gośćmi.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.